Pan króluje. Niechże zadrżą narody, siedzi między cherubinami, niechże się poruszy ziemia. Psalm 99, pierwszy wiersz. Obłok i ciemność wokół niego, sprawiedliwość i prawo są podstawą tronu jego. Psalm 97, drugi wiersz. Sprawiedliwość i prawo są podstawą tronu Twego. Łaska i wierność idą przed Tobą. Psalm 89, 15 wiersz. Jedno z tych chwalebnych stworzeń zgrzeszyło. Był to jeden z owych błyszczących cherubinów, pełen mądrości i skończonego piękna, który z rozpostartymi skrzydłami stał przed tronem Bożym i osłaniał tron łaski, nad którym spoczywała nieprzerwanie promieniująca chwała odwiecznego Boga. Był to jeden z wysoko postawionych aniołów, który zapomniał o swoim statusie stworzenia i począł dążyć do zrównania się z Bogiem, Stwórcą. Przeczytajmy jeszcze raz o nim. Tyś był cherubinem pomazanym, cherubinem z rozpostartymi skrzydłami, nakrywającym. Jam cię wystawił, byłeś na górze Boże Świętej. W pośród kamienia ognistego przechadzałeś się, byłeś doskonały na drogach Twoich od dnia tego, któregoś jest stworzony, aż się znalazła nieprawość w Tobie. Ezechiel 28 rozdział, 14 po 15 wiersz. Co było przyczyną grzechu w tej chwalebnej kiedyś istocie? Co było źródłem jego wygórowanej ambicji zrównania się z Bogiem? Oto odpowiedź. Podniosło się serce Twoje dla piękności Twojej. Na złeś używał mądrości słowej dla jasności Twojej.
Ezechiel, 28 rozdział, 17 wiersz, Biblia Gdańska. Będąc doskonałym w piękności, spoglądał na siebie, zamiast na tego, który wyposażył go w tę doskonałą piękność. Potem zaczął rozmyślać nad sobą i podziwiać samego siebie. Z tego powodu rósł w pychę i wmówił sobie, że miejsce, które zajmuje, jest dla niego zbyt niskie i nie odpowiada jego możliwościom oraz nie jest w pełni odpowiednie do jego wyobrażenia o sobie. Doszedł do wniosku, że stanowisko, jakie posiada, nie odpowiada w pełni godności, jaką sobie przypisywał. Prawdą jest, że posiadał doskonałą piękność, pełnię mądrości i wzniosłą godność. Jednak wszystko to otrzymał od Boga przez Jezusa Chrystusa, który go stworzył. Nie posiadał niczego, włącznie ze swoją egzystencją, czego nie otrzymałby w darze. Już samo to, że zaczął uwielbiać to, co otrzymał, pysznić się swoją pięknością, wmawiając sobie, iż wszystko, czym się wyróżnia, jest jego zasługą, było w istocie ignorowaniem Stwórcy i stawianiem siebie na jego miejscu. Więcej chwaląc się tym, co otrzymał. Czynił to tak, jak gdyby tego nie otrzymał, lecz było jedynie jego wyłączną zasługą. Pysznił się i podziwiał sam siebie za swe zalety, dowodząc w ten sposób, że wszystko sam sobie zawdzięcza. Wszystko to według jego własnej oceny było tym, co powinno zrównać się z Bogiem. Gdy już zniweczył swoją mądrość, nie dziwi fakt, że zaczął zachwycać się swymi fałszywymi myślami. Będąc jedynie stworzeniem, nie mógł pojąć odwiecznego postanowienia, które Bóg urzeczywistnił w Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Wszystkie rzeczy mierzył swoją własną, wypaczoną wyobraźnią i pojmował wszystko na podstawie tego, co potrafił dostrzec. Odłączywszy się od Boga, widział wszystko jedynie w zamglonym świetle i to z powodu wypaczonej i zniweczonej przez siebie mądrości.
To znowu, a taka jest natura odstępstwa, doprowadziło go do błędnego rozumowania, że wszystko kręci się wokół niego. W ten sposób, mierząc swoją pogmatwaną wyobraźnią wszystkie rzeczy rozpoczynające się i kończące na nim samym, stawiał się na stanowisku Boga i uważał się za równego Bogu. Obserwując Boga, stwierdził jednak, że on nie widzi go takim, za jakiego sam się uważa. W żadnym wypadku nie mógł zauważyć, by Pan Bóg zamierzał lub uważał za stosowne podnieść go do tej godności i na to stanowisko, jakie według własnego mniemania słusznie miało się mu należeć. Wobec tego doszedł do wniosku, że w spełnieniu jego nadziei przeszkadza mu Chrystus, który był równy Bogu. Mówił sobie, że Chrystus przebywa przy Ojcu po to, by usunąć go w cień i nie pozwolić mu wykazać się pełnią swych możliwości przed zastępami niebieskimi. Ta myśl doprowadziła go do wyeliminowania tego, który był równy Bogu, a na to miejsce postawić siebie i zrównać się z tym samym z Bogiem. Zaczął uparcie obmyślać plan, jak przywłaszczyć sobie choćby przemocą pozycję równą Bogu. Dlatego napisano o nim: O gwiazdo jasna, synu Jutrzenki, a przecież to ty mawiałeś w moim sercu. Wstąpię na niebiosa, swój tron wyniosę ponad gwiazdy Boże i zasiądę na górze narad na najdalszej północy. Wstąpię na szczyty obłoków, zrównam się z Najwyższym. Izajasz 14 rozdział od 12 do 14 wiersza. Te wyrażenia wstąpię na niebiosa, swój tron wyniosę ponad gwiazdy Boże i zasiądę na górze narad, na najdalszej północy lub na stronach północnych, są warte zapamiętania. W Psalmie 48 od 2 do 4 wiersza jest napisane: Wielki jest Pan i godny wielkiej chwały w mieście Boga naszego, na swej górze świętej. Pięknie wzniesiona jest rozkosz całej ziemi, góra Syjon na krańcach północnych, miasto Króla Wielkiego. Bóg w pałacach jego okazał się jak warowny gród. Nie jest zamiarem tego rozważania wyjaśnienie dokładnego znaczenia słów na krańcach północnych. Bez wątpienia zostało nam jednak przez to wyjaśnione, że gdzieś na jakimś szczególnym miejscu, na Świętej Górze, znajduje się majestat niebios. Dlatego też, gdy Lucyfer oświadczył: zasiądę na górze narad, na najdalszej północy, było to niewątpliwie wyrazem jego zdecydowanego dążenia do zrównania się z Najwyższym. Inne zwroty tego tekstu mówią o tym samym. W ten sposób w całym tego słowa znaczeniu znaleźliśmy tego, który nie przebierając w środkach, z niezwykłą drapieżnością zachłannie upierał się, by być równym Bogu. Znaleźliśmy jego imię. Wiemy, jakie posiadał stanowisko i co go do tego popchnęło. Przyjrzyjmy się temu nieco bliżej, gdyż teraz pojawił się daleko poważniejszy problem niż wielu sądzi. Gdy Lucyfer zaczął zachwycać się sobą, to we własnych oczach widział się już na tak wysokim stanowisku, iż tylko równość z Bogiem mogła zadowolić jego wygórowane ambicje. Jedynie zajęcie stanowiska Boga mogło w jego mniemaniu zapewnić mu dalszy rozwój jego osobowości. Z tego powodu stary porządek, który dotąd istniał, nie mógł już się ostać. Nowe okoliczności wymagały nowego porządku i dlatego musiały zajść niezbędne zmiany. Gdyby postanowienia i twierdzenia Lucyfera zostały przyjęte, a jego zamiary urzeczywistnione, oznaczałoby to z całą pewnością zmianę w porządku rządów bożych. A to faktycznie odpowiadało jego stale wzrastającym wymaganiom. Domagał się przyjęcia własnych poglądów, według których największa władza i moc należałaby do niego i tylko jego plany i postanowienia miałyby być wykonywane.
W tym wszystkim bezwarunkowo miał nastąpić nowy porządek rzeczy, a wszystko oczywiście w imię rozwoju i wolności, moralnego i intelektualnego postępu. Krótko mówiąc, proponował reformę w rządach Bożych. Lecz zmiana w porządku i rządach Bożych siłą rzeczy wymaga zmiany Bożego prawa. Prawo Boże jest odbiciem charakteru Bożego, czyli odzwierciedleniem istoty samego Boga. Domaganie się zmiany Jego prawa jest domaganiem się od Boga, aby On się zmienił. Dla Boga z kolei pozwolenie na dokonanie jakiejkolwiek zmiany w Jego prawie oznaczałoby zmienienie samego siebie. Jest napisane i czytaliśmy, że sąd i sprawiedliwość. Ta sprawiedliwość, która jest wyrażona w prawie Bożym, jest fundamentem i podporą tronu Bożego, a przez to także fundamentem rządów Bożych. Zatem propozycja zmienienia prawa Bożego już sama w sobie jest propozycją zmiany rządów Bożych, a to prowadzi w rezultacie do usunięcia i obalenia fundamentów rządów Bożych. To z kolei prowadzi do usunięcia panowania Bożego i ustanowienia innego, niezależnego od Boga panowania, które nie byłoby oparte na prawie i sprawiedliwości, na sądzie, łasce i na prawie, lecz wyłącznie na interesowności i egoizmie. Gdy sąd i sprawiedliwość są fundamentem tronu i rządów Bożych, gdy łaska i prawda znajdują się przed obliczem tego, który siedzi na tronie i na tych zasadach opiera się panowanie, wtedy oczywisty sposób ten tron i to panowanie istnieje tylko w oparciu o najwyższe dobro, szczególnie błogosławieństwa i najdoskonalsze szczęście dla całego Bożego Wszechświata. Jest ono wyrażone w jednym, jedynym słowie, a jest nim miłość. Lecz o ile porządek rządów Bożych miałby zostać usunięty i zastąpiony innym porządkiem rządzenia, opartym na interesowności i egoizmie, w którym każdy chciałby żyć tylko dla siebie i stać na pierwszym miejscu, w którym każdy dążyłby do panowania, wywierania swego wpływu i stosowania przemocy, w którym panowałaby pycha i dążenie do objęcia wysokich stanowisk, a to z kolei powodowałoby nieufność, złość, zazdrość, ucisk, tłumienie buntów. To krótko mówiąc, tego rodzaju rządy mogły istnieć jedynie w uniwersalnym systemie absolutnej tyranii, wyrażonej w jednym słowie, a jest nim przemoc. Na podstawie tych założeń, od których wyszedł Lucyfer pomiędzy rządami opartymi na sprawiedliwości i sądzie, w łasce i prawie kierowanymi przez miłość, a rządami ześrodkowanych na egoizmie, szpiegostwie, kluczeniu, tyranii i przemocy. Nie ma innej alternatywy, jak zapanowanie powszechnej anarchii i chaosu. Sensem i podstawą istnienia jakiegokolwiek rządu jest zachowywanie prawa. Jeśli prawo nie może się ostać, jeżeli fundamentalne zasady rządzenia muszą zostać zmienione z powodu wygórowanych ambicji, różnych pretensji i niezadowolenia, wtedy rządy przestają istnieć i nastaje rozpad. Tego rodzaju rozbieżności rujnują nie tylko szczęście i najwyższe dobro mieszkańców całego wszechświata, ale godzą także w egzystencję rządów bożych, a nawet w samego Boga. Uznanie tego nowego systemu oznacza koniec rządów bożych. Jeżeli nadal ma panować Bóg, wtedy wszystkie inne dążenia muszą zostać całkowicie usunięte. Nie chcemy przez to powiedzieć, że Lucyfer od samego początku zdawał sobie z tego sprawę lub przewidywał skutki swoich przedsięwzięć. On jest tylko stworzeniem. Jego zdolność pojmowania i przewidywania była zbyt ograniczona, by mógł zgłębić i pojąć postanowienia Boże, które Bóg objawił i urzeczywistniał jedynie przez Chrystusa. W swoim buncie przeciwko Bogu i Chrystusowi Lucyfer nie był zdolny pojąć jakichkolwiek zamiarów i postanowień Bożych.
Z powodu swej zniweczonej mądrości wszystko widział w fałszywym świetle własnej nieokiełznanej wyobraźni. Nie był w stanie widzieć tych rzeczy tak, jak się faktycznie miały, lecz widział je na podstawie własnego, przewrotnego rozumowania. Na podstawie tego, co jedynie mógł wiedzieć, wydawało mu się, iż to, co robi, rzeczywiście służy dla ogólnego dobra. Jego wizja nowego porządku rzeczy nie mogła sięgać zbyt daleko. Jego plany wydawały mu się lepsze, aniżeli to, co postanowiła odwieczna Rada Wszechmocnego Boga. Jednak Pan Bóg widział to wszystko. Jakże Chrystus widział wszystkie te rzeczy? Oni wiedzieli już od zamierzchłych wieków, jakie będą skutki postępowania Lucyfera. Od początku widzieli okropne następstwa wszystkich jego przedsięwzięć i koniec jego drogi, na którą wkroczył. Wiedzieli dokładnie, że rozchodzi się tutaj o radość i życie przez cierpienie i śmierć każdego stworzenia we wszechświecie. Wiedzieli, że albo radość i życie w systemie Bożej miłości, albo cierpienie i śmierć w systemie egoizmu i przemocy. Z tego powodu Pan Bóg nie mógł ani uznać, ani też w żaden sposób zatwierdzić tych egoistycznych propozycji. On nie mógł zmienić swojego prawa, zakonu. On nie mógł zmienić swego charakteru. Nie mógł przestać być Bogiem. Nie mógł abdykować. Tron Boży i sprawiedliwe rządy w uniwersum musiały istnieć nadal. Wiadomo, że tak pewnie jak Bóg i Jego zakon nie mogły ulec zmianie, tak pewnie i jedynie musiał się zmienić Lucyfer, zmienić swoją linię postępowania albo pójść na zagładę. Zrozumienie, wola i zamierzenia Boże nie mogły ani ulec zmianie, ani przestać istnieć. Dlatego też musiały ulec zmianie zrozumienia, wola i zamierzenia Lucyfera. W związku z tym Pan zachęcał go do zmiany swego rozumowania, do odstąpienia od swej własnej woli i porzucenia swych zamierzeń.
Pan rozmawiał z nim, prosząc go, aby odrzucił własne ambicje i powrócił do Boga. Możemy to łatwo zrozumieć, biorąc pod uwagę fakt, iż odwiecznym zamiarem Bożym było to, aby z nastaniem pełni czasów wykonać ją i w Chrystusie połączyć w jedną całość wszystko, i to, co jest na niebiosach, i to, co jest na ziemi w Nim. Efezjan 1 rozdział, 10 wiersz. I żeby przez Niego wszystko, co jest na ziemi i na niebie, pojednało się z Nim. Kolosan 1 rozdział, 20 wiersz. Wynika z tego, że już w niebie był ktoś, a z jego przyczyny jeszcze inni, kto wystąpił przeciwko Chrystusowi i odłączył się od Boga. A to, że odwiecznym zamiarem Bożym było połączenie w Chrystusie wszystkich rzeczy w jedną całość, które są na niebie, świadczy, że Pan Bóg, zgodnie ze swą naturą, zachęcał Lucyfera do powrotu, do jedności i zgodności ze swymi postanowieniami w Chrystusie.